Stary Sącz planuje kolejną inwestycję wpisującą się w plan rozwoju turystyki gminy. Jeszcze w tym roku zostanie wybudowana kładka dla pieszych łącząca Park and Ride ze starosądecką Starówką.
Będziemy to budowali z tej tarczy dla gmin górskich, czyli to jest taka, powiedzmy sobie, też znaczenie turystyczne tego. To jest taka, no może nie będzie to taka atrakcja jak Leśne Molo, bo tutaj może nie ta liga, ale będzie się łączyło, uzupełniało.
Stary Sącz odwiedza ogromna ilość turystów. Burmistrz Jacek Lelek ma nadzieję, że kładka stanie się dla nich kolejną atrakcją. Chodzi o stworzenie szlaku od miejsca, gdzie bezpiecznie i bezpłatnie można pozostawić samochód, aż po leśne molo na Miejskiej Górze.
W atrakcyjny sposób dostawali się do centrum miasta, bo to przejście naprawdę już jest atrakcyjne, już są fajne, fajne widoki tutaj na Kotlinę Sądecką, na Błonia Starosądeckie, na klasztor przede wszystkim. Wyjdziemy tak naprawdę znowu w takim centrum, na tym placyku przy ulicy, u zbiegu ulicy Kopernika, tam gdzie jest Centrum Kultury nowe oraz blisko, bardzo blisko klasztoru, czyli można powiedzieć taki jeden z najbardziej reprezentacyjnych miejsc miasta. Dojdziemy przez rynek, no i potem ulicą Kazimierza, nie Kazimierza Wielkiego, tylko Królowej Jadwigi, blisko, ale Królowej Jadwigi, w stronę Leśnego Molo, po drodze zwiedzając walory miasta.
Park and Ride wybudowany z wykorzystaniem unijnych środków finansowych został oddany do użytku w styczniu 2020 roku. Miał pełnić rolę dworca przesiadkowego dla osób, które z prywatnych samochodów chcą się przesiąść w komunikację miejską. I choć autobusy MPK mają tutaj swój obowiązkowy przystanek, rola dworca jest wciąż niewielka. Gmina, jak przekonuje burmistrz Jacek Lelek, chce to zmienić.
Wizja jest taka, będziemy robili wszystko, również pewnymi takimi administracyjnymi decyzjami. Wierzę, że oprócz tych, którzy korzystają z komunikacji, się przesiadają tutaj na komunikację, to oprócz tego również ci, którzy na dłużej przyjeżdżają w ciągu dnia, na przykład pracując w okolicach rynku, zostawiając miejsce dla swoich klientów, będą jednak parkowali na tym parkingu, bo jeżeli ktoś, rozumiem, że to na pewno nie jest parking dla tych, którzy na rynek chcą przyjechać i zrobić szybkie zakupy, bo to wiadomo, że jest za daleko, to nie są to odległości. Ale jeżeli już mówimy o kimś, kto pracuje kilka godzin, nawet myśląc o swoich klientach, którzy potem nie mają gdzie zaparkować w centrum miasta, to warto wykorzystać to miejsce, warto zostawić tam samochód i po prostu przejść się spacerkiem tych, to dosłownie to będzie, szczególnie po wybudowaniu kładki, dosłownie 3 minuty, żeby znaleźć się na rynku.
A budowa kładki to koszt blisko 2 milionów złotych. Obecnie gmina przygotowuje niezbędne do budowy dokumenty.